Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak wyłączyć opcję, dzięki której Twoi znajomi mogą Cię znaleźć na Snapchacie. Jeśli nie chcesz, żeby Twoje kontakty mogły Cię łatwo znaleźć na Snapchacie, pokażę Ci, jak możesz to wyłączyć, aby nie pojawiać się na liście sugestii. To bardzo proste i działa tak samo na iPhone'ie, iPadzie czy dowolnym smartfonie. Wchodzimy do aplikacji Snapchat. Teraz klikamy na nasze zdjęcie profilowe w lewym górnym rogu. Następnie klikamy ikonę ustawień. Teraz klikamy w sekcję numer telefonu. Po kliknięciu pojawia się informacja, że umożliwiamy innym znalezienie nas na Snapchacie poprzez numer telefonu. To znaczy, że osoby, które mają nas zapisanych w kontaktach, mogą nas odnaleźć. Wyłączamy tę opcję i gotowe. Jak widzisz, ja nie mam przypisanego żadnego numeru telefonu, ale ty możesz mieć wpisany swój numer albo możesz go dodać, jeśli chcesz. Ale najważniejsze jest, że wyłączając tę opcję, przestajesz być widoczny dla kontaktów.